Drzwi windy rozsuwają się i dostrzegam, że w holu znów panuje porządek. Na stoliku znajduje się nowy wazon z jasnoróżowymi i białymi peoniami. Po drodze zerkam na obrazy. Wszystkie Madonny wydają się nienaruszone. Uszkodzone drzwi zostały naprawione. Prescott otwiera je przede mną. Dzisiaj wydaje mi się dziwnie małomówna. Chyba taką ją wolę. Stawiam teczkę na podłodze w korytarzu i udaję się do salonu. I zatrzymuję się. O kurwa. Dobry wieczór, pani Grey, mówi miękko Krystian. Stoi obok pianina, ubrany w obcisły czarny t-shirt i dżinsy. Te dżinsy, które wkładał w pokoju zabaw. Orety. Są sprane, podarte na kolanie i seksowne. Podchodzi do mnie niespiesznie. Na bosaka. Guzik dżinsów jest rozpięty. Krystian nie odrywa płonącego spojrzenia od mojej twarzy. Dobrze, że już wróciłaś. Czekałem na ciebie. Boże, zaś się zażygam. Rozdział 1. Rozdział 11. Naprawdę? Szepczę. W ustach czuję jeszcze większą suchość. Serce wali jak szalone.